Dyscyplina to jedyna rzecz, którą wszyscy mówi, e potrzebujesz, ale nikt nie mówi ci, jak ją faktycznie zbudowa bez polegania na czym tak zawodnym, jak sia woli. Ujwasz motywacji jak benzyny, a kiedy si koczy, przestajesz działa. Jestem tu, aby pokazać ci co lepszego kumił. W tym filmie ujawni cztery psychologicznie udowodnione kroki, które sprawi, e dyscyplina stanie się automatyczna, jak oddychanie, bez walki, bez wymówek. Oto prawda, której nikt ci nie powie. Dyscyplina nie jest cech charakteru, to system. Większość ludzi myli, e dyscyplina to kwestia bycia wystarczająco silnym, wystarczająco zmotywowanym, wystarczająco zdeterminowanym. Myl si. Dyscyplina nie ma nic wspólnego z tym, jak bardzo czego chcesz. Ma wszystko wspólne z tym, jak zaprojektować swoje środowisko, swoje nawyki i swoje to samo. Kiedy polegasz na sile woli, zawsze przegrasz, bo sia woli jest jak misie, którym czysi po kadym ujciu. Badania pokazuj, e kada decyzja, którą podejmujesz w ciągu dnia, wyczerpuje twój rezerw siły woli. To dlatego rano czujesz się silny, a wieczorem sigasz po fast food zamiast i na siowni. To się nazywa wyczerpanie ego. Twój mózg ma tylko tyle energii do podejmowania trudnych decyzji. Kiedy ta energia się koczy, wracasz do domylnych ustawie, lenistwa, prokrastynacji, wymówek. Lubi nazywa to zasad niewidzialnego systemu. Najsilniejsza dyscyplina jest niewidoczna. Myl o tym. Nie widzisz, jak pracuje twój oddech. Po prostu działa. Nie zastanawiasz się, czy dzisiaj oddycha. Po prostu to robisz. To wanie musimy zrobić z twoimi celami. Zamieni je w co tak automatycznego. E twój mózg nawet nie kwestionuje, czy to zrobi. Opowiem ci historię. Lata temu próbowałem zbudować nawyk chodzenia na siowni o pitej rano. Przez miesiące to była walka. Budziłem się, czułem się zmęczony. Mówiłem sobie jutro będzie lepiej i znowu zasypiałem. Potem zmieniłem jeden rzecz. Zamiast polega na motywacji, aby wsta, zaprojektowałem środowisko, które usunął decyzji. Pojem ubrania treningowe przy uku. Przygotowałem torb Elia. Postawiłem budzik po drugiej stronie pokoju, wic musiałem fizycznie wsta, aby go wyczy. W ciągu tygodnia to stało się automatyczne. Nie mylałem o tym, po prostu robię. To jest dyscyplina. Nie walka, system. Oto psychologia. Twój mózg jest zaprogramowany, aby oszczędzać energii. Kiedy napotyka opór decyzji, wysiek szuka najłatwiejszej drogi ucieczki. Ale kiedy usuniesz opór, kiedy sprawisz, że działanie będzie łatwiejsze nie jego brak, twój mózg po prostu poda za ciek najmniejszego oporu. I ta cieka prowadzi ci do twoich celów. Widz, jak robisz to praktycznie. Cztery kroki, które zamieni ci w maszyn dyscypliny. Krok pierwszy, zmień swój to samo, nie swoje cele. Większość ludzi mówi chcę schudnąć dziesięć kilogramów, chcę zarabia sto tysięcy rocznie, chcę mieć lepsze relacje. To cele.
Ale cele nie buduj dyscypliny. To samo buduje. Oto ronica. Cel mówi chcę przebiec maraton. To samo mówi jestem biegaczem. Widzisz zmian? Kiedy twoja tożsamość zmienia, twoje działania naturnie podaj. Biegacze biegaj. To nie decyzja. To kim es. Badania z psychologii behawioralnej pokazuj, e ludzie, którzy identyfikują się z nawykiem, s o osiemdziesiąt procent bardziej skłonni do jego utrzymania niż ci, którzy traktują to jako zewnętrzny cel. Dlaczego? Bo nikt nie lubi być hipokryt. Kiedy powiesz jestem osób, która budzi się o pitej rano, twój mózg zaczyna dostosowywać zachowanie, aby dopasować to stwierdzenie. Spanie do dziewiętej sprawia, e czujesz się niewaciwie, bo to nie jest zgodne z tym, kim powiedziaje, e jeste. Widz jak to zastosowa. Przesta mówi chcę. Zacznij mówi jestem. Nie mówi chcę by w lepszej formie. Mów jestem osob, która dba o swoje ciało. Nie mówi chcę by bardziej produktywny. Mów jestem osob, która robi rzeczy. Ta mała zmiana przeprogramowuje twój mózg. Każde działanie, które podejmujesz, staje się głosem za twojej tożsamości. A kiedy nagromadzisz wystarczająco dużo głosów, twoja tożsamość się zmienia. I wtedy dyscyplina staje się automatyczna. Krok drugi: zaprojektuj rodowisko, które wymusza działanie. Twoje rodowisko jest silniejsze niż twoja siła woli. Zawsze. Jeśli twoje rodowisko wspiera ze nawyki, przegrasz bez względu na to, jak bardzo jesteś zmotywowany. Jeśli twoje rodowisko wspiera dobre nawyki, wygrasz, nawet gdy nie czujesz się zmotywowany. Opowiem ci szybki przykład. Jeśli trzymasz słodycze na biurku, bierz je je. Nie dlatego e jest saby. Dlatego e jest tam. Jeśli usuniesz słodycze i zaspisz je owocami, zgadnij co. Bierz je owoce. Twoje zachowanie poda za tym, co jest najłatwiejsze. Widz spraw, aby właściwe rzeczy by najłatwiejsze. Chcesz czyta więcej? Połóż ksik na poduszce przed pójściem spa. Kiedy si poojsz jest tam. Opór znika. Chcesz przesta przewija media społecznościowe? Usuń aplikację ze swojego telefonu. Chcesz chodzić na siłowni? Połóż ubrania treningowe przy łuku, przygotuj torb, umie budzik po drugiej stronie pokoju. Każda z tych zmian usuwa tarcie, a kiedy usuniesz tarcie, działanie staje się nieuniknione. Badania rodowiskowe pokazują, że osiemdziesiąt pięć procent naszego zachowania jest automatyczne, jest wywoływane przez sygnał w naszym otoczeniu. Kiedy kontrolujesz sygnał, kontrolujesz zachowanie. Widz, przyjrzyj się swojemu życiu. Co widzisz jako pierwsze rano? Co jest na twoim biurku? Co jest w twojej lodówce? Każdy z tych sygnałów mówi twojemu mózgowi, co robi. Jeśli sygnał wspieraj słabe nawyki, będziesz słaby. Jeśli sygnał wspieraj silne nawyki, będziesz silny. To nie jest kwestia siły woli. To projekt. Bracie, proszę usłysz mnie w tej kwestii. Przestań walczyć ze swoim rodowiskiem i zacznij je kontrolować.
Pozwól, aby twoje otoczenie wykonało cik prac za ciebie. Krok trzeci. Wykorzystaj zasad kumulacji dwóch minut. Większość ludzi myli, e dyscyplina oznacza robienie wielkich rzeczy każdego dnia. Godzina na siowni, dwie godziny pracy nad projektem pobocznym, czytanie całej ksiki w weekend. To bzdura. Wielkie rzeczy ci paraliuj. Twój mózg widzi ogromne zadanie i mówi: nie dzisiaj, jestem zmęczony. Ale co, jeśli zamiast tego zobowiązaję się do dwóch minut? Nie godziny. Dwóch minut. Dwie minuty wicze. Dwie minuty pisania. Dwie minuty czytania. Twój mózg nie może się opiera dwóm minutom. To zbyt małe, aby się ba. Ale oto magia. Kiedy zaczniesz, kontynuujesz. Nazywa się to bezwładności. Najtrudniejsze ci jest rozpoczcie. Kiedy już jesteś w ruchu, cigniesz dalej. Kiedy powiedziałem sobie zrobi tylko dziesięć pompek. Dziesięć. To wszystko. Ale kiedy uklknę i zaczem, pomylałem dobrze, mog zrobi jeszcze dziesięć. Potem kolejne dziesięć. Zanim się zorientowałem, zrobię pięćdziesiąt. Nie dlatego, e bym zmotywowany. Dlatego, e zaczem. To jest zasada dwóch minut. Nie zobowizujesz się do wyniku, zobowizujesz się do pokazania się. A kiedy się pojawisz, reszta następuje naturalnie. Badania z nauki o nawykach pokazuj, e konsystencja pokonuje intensywno. Lepiej trenować przez pięć minut każdego dnia niż przez dwie godziny raz w tygodniu. Dlaczego? Dlaczego? Bo dyscyplina nie polega na tym, co robisz raz. Chodzi o to, co robisz powtórnie. Nawyki powstaj poprzez powtarzanie nieintensywno. Widz zastosuj to. Wybierz jeden nawyk, który chcesz zbudować. Teraz zmniejsz go do dwóch minut. Chcesz medytować? Dwa minuty. Chcesz pisa? Dwa minuty. Chcesz wiczy? Dwa minuty. Powiedz sobie, e to wszystko, co musisz zrobić. Kiedy już to robisz przez tydzień, nie będziesz chciał się zatrzyma po dwóch minutach. Zobaczysz. I wreszcie krok czwarty, led widzialno, nie uczucia. Uczucia kami. Powiem ci to ponownie. Uczucia kami. Pewnego dnia czujesz się niesamowicie. Następnego dnia czujesz się jak mnie. Jeśli twoja dyscyplina zależy od tego, jak się czujesz, jesteś skoczony. Dlatego musisz ledzi. Kiedy ledzisz swoje działania, tworzysz wizualny dowód postępu. I ten dowód staje się paliwem, które utrzymuje ci w ruchu. Nawet gdy uczucia zawiódł. Powiem ci, co zadziałało dla mnie. Miałem kalendarz na cianie. Za każdy dzień, w którym wykonałem swój nawyk, stawiałem wielki czerwony X. Po tygodniu miałem acuch siedmiu Xów. Po dwóch tygodniach miałem czternaście. I nie chciałem za acucha. To się nazywa efektem acucha.
Im dłuższy acuch, tym bardziej jesteś zmotywowany, aby go utrzyma. Nie chcesz widzieć pustego miejsca. To boli. Wic kontynuujesz. Badania z psychologii behawioralnej pokazują, e ludzie, którzy lec swoje nawyki, s dwa razy bardziej skłonni do ich utrzymania. Dlaczego? Bo ledzenie czyni niewidzialne widzialnym. Twój wysiek staje się rzeczywisty. Nie jest już tylko uczuciem. To dane. I dane nie kami. Widz oto, co robisz. Wybierz jeden nawyk, kup kalendarz lub uj aplikacji. Każdego dnia, gdy wykonasz swój nawyk, oznacz go. Nie myl. Po prostu oznacz. Twój jedyny cel to nigdy nie widzieć dwóch pustych dni z rzędu. Jedno puste miejsce to w porządku. I cię się zdarza. Ale dwa z rzędu? To zaczyna się saby wzorzec. Nie pozwól, aby to się stało. Bracie, cie, aby to wypróbowa. Nie myl o tym za długo. Wybierz swój nawyk, zacznij ledzi. Obserwuj, jak twój acuch ronie. To wszystko. Zamknij te prawd. Dyscyplina nie jest walk. To system. Kiedy zmienisz swój to samo, zbudujesz swoje rodowisko. Zaczniesz od dwóch minut i będziesz ledzi swój postęp, dyscyplina staje się automatyczna. Przestajesz myle o tym, po prostu to robisz. I kiedy robisz to wystarczająco długo, stajesz się kim innym. Kim, kto nie potrzebuje motywacji. Kim, kto po prostu działa. To jest Dark Needle. Bd ostry. Polub ten film, bracie, jeśli nauczę się czego nowego i subskrybuj, ponieważ w przyszłym tygodniu zagbimy się w nauk o tym, jak zbudować niezniszczalną pewność siebie w trzydzieści dni. Idziemy.